Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z karierki Schalke. A przed nami trudny mecz, bo z Heidenheim, który jest na miejscu z trzecim, ale my jesteśmy w gazie. Ta obrona jest wkurzona. No ale cóż, może oni są tak wkurzeni po prostu tak pozytywnie, nie? Że oni są źli. Chcą grać lepiej. Są głodni zwycięstwa. Nie wiem. Ale wiem, że Dina Ebimbe pokazywany. Gelsenkirchen. Fajnie by było u siebie pokazać kibicom. No jak na razie to Polsegin był bliski odwalenia kaszany. Dobra, prze... Aj. Dobra, Heidenheim na razie ciśnie. Juan Cruz. Na razie to oni se klepią piłkę, okej. Powrót po kontuzji Ebimbe. Brawo, a to... O cholera. No agresywnie wjechał. Jakby trafił w nogi, to już po karierze. Przyciśnijcie i dawajcie, no ale... Co ja tym D M zrobię sam? No niewiele. Jak na razie to oni se klepią tą piłkę. Dobra, brawo. Aj. Czemu ty tak szybko wbiegałeś tu, Martin? Powiedz mi.
Brawo. I biegnij, chłopie. Trzeba było podawać. Uff, ale strzał. Trzeba było do Martina podawać, nie? Brawo. Dobra. Łapie Karius. No i koniec pierwszej połowy, no dobra. Nie jest to najgorsze, nie? Rozpoczęcie. Z Unionem już straciliśmy dwie bramki. To jak równy z równym gramy, okej. Może właśnie takiej zmiany potrzebujemy. Że Matriciani, Kalas. Może tak trzeba zrobić, co? Może Templeman? No dobra. Zaryzykujmy. Brawo. Cholera. Się Schinkel nie popisał. Brawo. Aj, cholera, tak blisko. Tam nic nie było, panie sędzio. Przekupiony jesteś, śmieciu. No właśnie, dawaj to. Dobra, przerzut. Aj, Schinkel, no niestety. Dobra, ważne, że próbujemy, nie? Cholera. Brawo.
Cholera. Kłopoty. Aj, może trzeba było uderzać, nie? Kurwa. Oczywiście bot na spokojnie. W rzeczywistości to by taką piłkę wybijali pewnie. A Matriciani dał się zrobić, dał się załatwić. O cholera. Brawo, Karius. Dobra. Dobra, myślałem, że będzie karny. Ale na szczęście nie. A D D. Niesamowite, nie? Poszedł przebieg wszystkich. Ja cię kręcę. Ale tu zrobił wszystkich, nie? A D D. Jeszcze wykończenie, pięknie. Wydaje mi się, że jesteśmy bardzo blisko zwycięstwa. A więc Schinkel zejdzie. Będzie tu Templeman, żeby zabezpieczyć. I może wyjdzie... Hmm. Do skrzypki, nie? Czy jakby takie czary mar zrobić? Ustawić, chociaż nie wiem, to będzie trochę głupie, nie? Dobra, zostawmy to tak po prostu. Żeby ewentualnie Brunera wpuścić, nie? No i dobra. Teraz bronimy, panowie. No spokojnie, oni se mogą klepać piłkę. No, no i pięknie. No, dwa zwycięstwa z rzędu. No, wygląda to fajnie, nie?
Patrzmy sobie za chwilę. Jak to wygląda w tabeli teraz? szesnaste miejsce, okej. Okej. Wiecie, zwycięstwo to już jest czternaste miejsce. Później zwycięstwo to już dziewiąte miejsce, to na spokojnie, nie? Wiecie, najważniejsze, żeby nie spać w tym sezonie, to raczej utrzymanie się w, tak w środku tabeli, wydaje mi się, że będzie najlepsze. Za chwilę kolejne spotkanie w grudniu już. No i tak. Dobra, trzy lokaty nas dzielą, okej. Chciałbym ten mecz przesymulować szybko. Nie ma co się bać chyba, nie? No i brawo, wygrywamy. I strzela Sanchez, który zalicza kapitalne spotkanie. Cała obrona zalicza dobry mecz. Schinkel znowu pięknie zagrał. Sygin też. No i fajnie, że powinniśmy budować obronę, co? Wiecie, jak będziemy mieli dobrą obronę, a słabszy atak, to i tak wydaje mi się, że bramki przyjdą, nie? Widzicie, piętnaste miejsce już. Tu mamy raporty, tak jest, tak jest. Z Niemiec. Fischer, który wygląda, wygląda ciekawie. Kaiser tak średnio, Brown, weźmiemy sobie pana Browna. Neumann, też bym go sobie wziął. Pana Angela nie. A skoro jest grudzień, tak szczerze bym go wziął i bym go dał do podstawy, nie? Pana Simona, bo wygląda fenomenalnie. Czy mamy tu jakichś takich, wiecie, najstarszych? Kunz jest chyba najstarszy. No i dobra. Nie chciałem tego. Chciałem go wziąć, bo ma słaby potencjał, ale wiecie, na sprzedaż akurat. Tylko może będzie chciał. Weźmy sobie go. No i dobra.
Pan Fischer. Ale pan jest mały. <laughs> A, no to ja cię kręcę, jak ta gra jest głupia. No patrzcie. Chcę sprawdzić, czy mogę mu zmienić pozycję i co jest kadra juniorska. No zajebiście. A teraz według gry jestem w Akademii, w tym głównym menu. O, teraz mogę. Przygrać wszędzie. To jest ciekawe akurat. To miał być obrońca. Dobra, to sprawdźmy sobie tu. Pan Brown także jest ciekawy. Pięć tygodni, okej. Teraz według gry jesteśmy w centrali, nie? Jak ta gra jest zepsuta. Rainer. Tu nie, odrzucamy. No i Węgry zostają. Czy jest Puskarz? No tak średnio. Ten ma nie... Ale kurde, to potencjał za słaby. Jak będzie styczeń, to ja po... pozabieram tych juniorów i dam na wypożyczenie. A tymczasem kolejny meczyk, kolejny meczyk. Nie wiem, co to jest za zespół, tak szczerze. Jahn Regensburg. Oni są na ostatnim miejscu. Niedawno my byliśmy. Panowie, wiecie, odbyliśmy się. No i fajnie by było w to iść dalej, nie? Te zwycięstwa. I wygrywamy pięknie Dio i Schinkel. Pięknie, widzicie, da się, da się. Ten Schinkel to jest, kurde, zarąbisty, nie? Najlepszy zawodnik, nie? Patrzcie, widzicie? Dwunasta lokata. A ostatni mecz to jest Hertha Berlin w grudniu.
No dobra. Z taką Hertą se chyba zagram, nie? Zobaczymy, jak ten mecz będzie wyglądał. Elversberg. Tak, na dziewiątym miejscu są ostatnio tak same zwycięstwa. Kogoś passa zostanie przerwana. A kogo? Na szczęście nie nas. I znowu Die i Schinkel. No fenomenalnie. Fenomenalnie. Jeszcze tak panowie zagrajcie wybornie z Hertą i będzie wyśmienicie, naprawdę. Będzie pięknie, mówię wam. Adia, zawodnik meczu. Okej. O, już parę dni. I Hertha Berlin, która jest koło nas praktycznie, tak? A my jesteśmy nawet pod nimi. W sensie nad nimi, no. Więc będzie to ciekawy pojedynek, a oni se radzą fatalnie. Dobra, zagrajmy sobie. Śnieg. Śnieg w Berlinie. Okej. Wiecie. Ja się nie obrażę, jak tak wcześniej w meczu graliśmy. Przez cały mecz remisowo. A na koniec A D D. Brawo. Mogłem to wybijać w sumie. Dobra, oni mają piłkę.
Oj. O cholera. Ajaj. Jest tak wkurzające, jak ten bot klepie piłkę. I na sam koniec, a co, ta pina zarąbie. A co? A czemu nie? No bocie, no nie klep tej piłki, tak. Ale oni agresywnie, nie? Oj, no ryzykowne i się nie opłaciło to. Jak on to przyjął, nie? Bocie, czy ty musisz tak grać jak jakiś... A pierdziele, nie? No i klepie tą piłkę jak jakiś... Kury... Spalony chyba. O. I tu zarapoda. No. No przecież to jest tragedia, nie? On idzie po tą linię, kręci się jak porąbany i podaje, nie? Przecież ten bot nic nie robi, nie? Dosłownie robi to samo. Kurde! Czemu ten D L zamiast, kurde, iść po tym prawym skrzydle, tam wbiegać, to ten pajac biegał tu na środek. Ajaj. Ten jest wkurwiony. A, ci kręcę. Co ja mam tu zrobić teraz? No nie wiem. Ty mnie wkurzasz. Ty też. I w dupie was.
Ale żeś podał. Mali Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne go uczył. Jak się podaje. Się nauczył. Chłopie, żyjemy, halo. A. Dlaczego ta gra jest taka zjebana? Myślałem, że ręka tam jakaś będzie. Ale panowie, ty. No. Nie, no kurde, chłopie. Ten zamiast wybiegać, to ten pff, się cofnął, nie? Eee. O kurde, nie, to klikłem. O cholera. I to zaraz znowu poda pajac. Pff. Przecież to szkoda gadać, nie? Naprawdę. A, pff. A, nie mam pytań. No nic nie było. No, aha, jeszcze... A, cię kręcę. Jeszcze to przejął. Ty kury. No c... Ta, nie, no kurwa. Ojej. Przecież to jest tragedia, co tu się dzieje, nie? Ja rozumiem przegrać, no ale kurde, jak ta gra jest taka zrąbana. Że budku... Aż... Mi się nie chce, nie? A.
No i można kończyć się. Szkoda gadać.